Cześć, witajcie na moim kanale, zapraszam na kolejny odcinek Challenge Wyzwanie, czyli 2 tygodnie robimy sobie chwytem młotkowym albo podchwytem i zobaczymy, czy przez te 2 tygodnie będzie jakiś progres, jeśli chodzi o mięsień, jeśli chodzi o biceps, jeśli chodzi o wzrost, separację, lepsza widoczność może tego mięśnia. Jak widzicie, w dalszym ciągu kontynuuję tutaj chwytem młotkowym. Być może w kolejnym odcinku zmienię sobie, żeby trochę urozmaicić podchwytem. Ciężar cały czas ten sam, 15 kg. Na dzisiejszy dzień czuję się bardzo dobrze drugiego dnia, kiedy robiłem ten challenge, kiedy samopoczucie mam bardzo dobrze, czuję, że mam siłę, no ale zobaczymy, jak to będzie w późniejszym czasie. Tak wiadomo, na początku zawsze jest tej siły więcej, później oczywiście troszeczkę ta siła może spadać, bo ta intensywność cały czas z dnia na dzień jest. Przypominam, że robię jedną serię do upadku mięśniowego, czyli maksymalną ilość powtórzeń przez 2 tygodnie i zobaczymy właśnie, tak jak wspomniałem wcześniej, czy będzie jakiś wzrost. Tutaj sporą ilość powtórzeń zrobiłem, chyba koło 20, także całkiem sporo. No, zobaczymy, jak będzie w kolejnych odcinkach. Jeśli chcecie wiedzieć, widzowie, czy po prostu będzie ten progres, czy nie będzie progresu, musicie oglądać kolejne materiały. Zachęcam Was oczywiście do lajkowania, do zostawienia kciuków w górę, łapek w dziurę, oczywiście komentarzy, co daje mi jeszcze większą motywację właśnie do tworzenia takich materiałów, także między innymi dla Was i dla siebie. Dzięki, cześć, do następnego razu.